Każdego dnia odkrywam Australię. Jest fenomenalna. Jak na pierwsze, że tak powiem, zderzenie kultury europejskiej i, i, i porównanie z Australią, zdecydowanie no, no na plus. Nie. Ciepło. Lekki wiaterek, temperatura odpowiednia. Około dziesięć kilometrów planujemy. Na pewno ta pogoda będzie optymalna. Nie będziemy z pewnością musieli się rozbierać, tak jak ta przepiękna pani, która nas mijała. Bardzo dobrze spisują mi się w dzisiejszej trasie, w dzisiejszym walkingu buty, które mam na sobie, które wziąłem do Australii, redbacki. No, niesamowite. To, co jest z drugiej strony kamery, jest niesamowite. Niesamowicie. Pogoda bardzo dobra, jeśli chodzi o mnie, a zrobimy takie nieproporcjonalne zdjęcie. W tym miejscu robimy piknik. Krótki piknik. Chłodno jest dzisiejszego dnia. Akurat w tym miejscu, bo troszeczkę wyżej jest, jest zdecydowanie cieplej. W miejscu, w którym przechodzimy, zaczynam czuć się, jakbym był w jakimś parku jurajskim, albo też w miejscu, gdzie, gdzie kręcono jakiś film przyrodniczy z Davidem Attenborough. Tak, tak. Kurczę, tutaj też woda.
Widzisz, to jest ten właśnie.
Aha, tu, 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 tak, na samym końcu.
Krzysiowi nie daj się przekręcić.
Na samym końcu. Nie wiem, czy mi się uda podejść, ale spróbuję. Chyba dam radę. Piękne zejście z góry było. Teraz będziemy prawdopodobnie w górę szli.
Zobacz, to stąd fajnie wygląda.
Idę zrobić zdjęcie w tamtą stronę. Przepięknie. Piękno natury i cisza w tym miejscu jest powalająca. Skały, paprocie, powalone drzewa. Coś fantastycznego. No i w wielu miejscach rozległe zapadliny i czeluście, do których skaczą tylko i wyłącznie śmiałkowie. Niesamowity spacer i niesamowite miejsce. Taka jest Australia. W lato z pewnością wykąpałbym się w tym wodospadzie. Teraz w górę.
Było. To wie... Okej, fajnie było?
Cudownie.
Idziemy już do samochodu.
Idziemy już do samochodu.
Cudownie.